Nigdy więcej nie będzie cię dupsko piekło, że zostawiłaś kogoś, kto nie był wart zostawienia. Tylko provider pomyśli o tym, jak to zrobić. Nie ile on płaci i za co on płaci, tylko czy on wychodzi z inicjatywą i cześć, to jest twoja ulubiona youtuberka Angela. Ten temat jest szalenie ważny, bo my mówimy często o standardach, mówimy często o tym, że chcesz więcej dla siebie, mówimy często o tym, że to jest ważne, ale jesteście odklejone i robicie sobie krzywdę, bo to, co wam się wydaje, że to są standardy, to nie są standardy, a wymagania to też nie standardy. Dlatego ten komentarz dzisiejszy, który sobie przeczytamy, na który odpowiemy, czyli jak zlokalizować, czy ten mężczyzna, z którym się spotkasz, to jest provider, moja droga, to będzie dla ciebie game changer. Bo kiedy zrozumiesz, jak rozpoznać providera, to nigdy więcej nie będzie cię dupsko piekło, że zostawiłaś kogoś, kto nie był wart zostawienia. Wam się wydaje, że ambicje są najważniejsze. Wam się wydaje, że gotowy produkt, nie uważam, że ludzie to produkty, natomiast gotowy produkt to może być zarobek, gotowy produkt to może być mieszkanie, tak? To jest wynik cech charakteru, a nie cecha i standard. Standardy, które masz, nie są tym, za czym powinnaś podążać, bo to nie są standardy, to jest krótkofalowe patrzenie. Trzeba być zachłannym długofalowo, a nie krótkowzrocznym. Co mam na myśli? Bo przeczytam ten fragment.
Czekaj, ja znajdę tą wiadomość.
Jest fajnie. Nigdy nie ma sytuacji fifty fifty. Zawsze płaci on. Ma pracę jako ratownik. Dobrze mnie traktuje, w ogóle jest super i tu pojawia się problem. Ja mam duże ambicje i wiem, że w życiu dużo osiągnę. Whatever. Sama mogę sobie zapewnić, miło- zapewnić miłość i atencję. Nie szukam byle kogo. I ja nie uważam, że autorka tego komentarza jest ym, negatywna, bo, bo nie jest. To jest bardzo mądre, ale bardzo dobrze mnie zainspirowała do tego. Jeżeli on ma dwadzieścia lat i nie popierają to jego finanse, to musimy spojrzeć na dwie rzeczy. Pierwsze, jak bardzo komunikujesz standard życia, na którym chcesz być? Bo jeżeli to jest młody człowiek, jeżeli to jest człowiek, który nigdy nie miał pewnego rodzaju motywacji i wy myślicie, że on będzie successful dla siebie, on będzie pełen, pełen osiągnięć dla siebie. Nie do końca i nie zawsze. Jeżeli mu zakomunikujesz, że chcesz więcej, to tylko provider pomyśli o tym, jak to zrobić. Osoba, która nie chce więcej i stawia siebie na piedestał, mężczyzna, który nie chce więcej i stawia na siebie na piedestał, on ci powie, że masz za duże wymagania, że masz za duże standardy, że się nasłuchałaś coachów w internecie. Będzie miał po części rację, tak? Nie możesz tego od niego wymagać, ale możesz zobaczyć, czy on będzie potrafił wymagać tego od siebie. Jeżeli on ma mindset providera, czyli jest nakierowany na to, żeby ci dobrze było, żebyś dobrze żyła, jest nakierowany na to, żeby zapewnić ci życie takie, jak chcesz mieć, czyli tutaj żeśmy powiedziały, tak? Nigdy nie ma fifty fifty, on zawsze właśnie wychodzi z inicjatywą. To jest ważne, bo on może płacić za wszystko, ale jeśli on nie wychodzi z inicjatywą, to nigdzie nie dojdziemy.
On może płacić za wszystko, co ty sobie wymyślisz, ale jeżeli sam nic nie wymyśli, to nigdzie nie dojdziemy. Na tym bym się skupiła. Nie ile on płaci i za co on płaci, tylko czy on wychodzi z inicjatywą i pokrywa to sam. Kolejną rzeczą jest, ja mam bardzo duże ambicje. To jest fajne, bo my widzimy w sobie największy nasz potencjał. My widzimy siebie w sposób, w który prawdopodobnie nie widzi nas in-, nikt inny na zewnątrz, ale to znaczy, że inni widzą siebie w sposób, w których my ich nie widzimy. Teraz mi powiedzie, no dobra, ale przecież ja miałam byłego, czy tam miałam kolegę, ja widziałam w nim ogromny potencjał, a on w sobie tego nie widział. On w sobie widział inne rzeczy. I ze względu na jakieś różne, przeróżne blokady, nad którymi pamiętaj, że pracujemy w siostrzeństwie, to on nie jest w stanie ich wydobyć, ale on widzi w sobie inny potencjał. Jeżeli my byśmy się spotkały na żywo, a masz czasami takie możliwości, jak jesteś w siostrzeństwie, jakbyśmy się spotkały na żywo, to ja w tobie zobaczę inne rzeczy, niż ty widzisz w sobie, bo ja patrzę przez mój pryzmat. Dlatego powinno cię przestać obchodzić, czy ty widzisz jego potencjał, czy ty widzisz jego ambicje, czy jego ambicje są równe z twoimi ambicjami albo wyższe. Zacznij pytać o jego ambicje. Zacznij pytać o jego potencjał. Zacznij pytać, co on w sobie widzi, bo dużo osób potrzebuje usłyszeć samemu. Nie od ciebie, od siebie. Ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić, kiedy nie pytasz. Nie jesteś w stanie się dowiedzieć, czy on będzie chciał zapewnić ci poziom życia, który cię interesuje, jeśli nie zapytasz, co on myśli i widzi w sobie, o sobie. A provider ci tego nie powie. Ten mężczyzna, który ciągle kłapie na swój temat, który ciągle o sobie gada, on nie jest providerem, on jest pozerem. On nie będzie ci chciał tego dać, on będzie chciał korzyści z tego, że ty będziesz fantazjować o tym, że on taki jest. Provider ci nie będzie mówił takich rzeczy, bo są niezrealizowane, bo nie pokrywają się z tym, co on robi. Dlatego jeżeli on kłapie, ale nie widać, to to nie jest ten typ mężczyzny. Ale jeżeli on działa, ale nie słychać, albo działa i słychać to samo, to jest ten typ mężczyzny, dlatego zapytaj. Zapytaj, jak on to widzi, bo to, że on teraz jest ratownikiem, swoją drogą, bardzo providerowa praca. Bardzo praca osoby, która chce robić dla innych. Ale jeżeli on jest teraz tym ratownikiem, to ty nie wiesz, jak długo on to widzi, kiedy on to widzi, co on tam widzi. Nie wiesz tego, póki nie zapytasz. Chciałabym, żebyście uniknęły jednej rzeczy. I o tym mówiłam, że naoglądałaś się coachy w internecie. Chciałabym, żebyś tego uniknęła. Jeżeli ktoś nie jest X, Y, Z, nie ma tam, nie wiem, milionów na koncie, to nie jest wart twojej uwagi. Nie. Te miliony są efektem ubocznym charakteru. Nie tobą. To, co robisz, to jest pojęcie wolnej woli. Ty jesteś w stanie zrobić to, kim jesteś, a nie to, czego chcesz. To, czego chcesz, musi pokrywać się z tym, kim jesteś, żeby to było do zrobienia. Dlatego, jeżeli chcesz go rzucić, jeżeli chcesz rzucić, to nie jest tylko do autorki komentarza, to jest do wszystkich z was. Jeżeli chcesz go rzucić, to zastanów się, czy nie chcesz go rzucić dlatego, żeby nie uciec od cierpliwości, od wartości, nie uciec od siebie do wizji, którą ci ktoś sprzedał, to też jest efekt uboczny twojego charakteru. I ja nie mówię, że nie zasługujesz na więcej.
Absolutnie bym tego nie powiedziała. Natomiast to jest to, co gołodupcy nam paradoksalnie bardzo często mówią. Nie każdy facet jest providerem. Nie każdy mężczyzna myśli w taki sposób i to nie znaczy, że ty nie będziesz miała i że musimy rywalizować o niego. Powiedziałam tylko, że jest bardzo łatwo go przegapić, jeżeli szukasz tylko po efekcie ubocznym. Jeżeli twoje standardy to są preferencje. Bo tak, owszem, Pre- możesz preferować kogoś, kto już to zrobił. Możesz preferować kogoś, kto nigdy nie miał żony. Możesz preferować kogoś, kto ma metr tam kurwa osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa metry i pół. Możesz to preferować, ale to nie jest żaden standard. To, co ty robisz, to nie jest standard, to jest preferencja. I naucz się to rozróżnić, bo standardy powinny dotyczyć charakteru, a nie efektów charakteru. Dlatego ja wam nigdy nie powiem tak, zerwij z nim, chyba że on cię bardzo źle traktuje. Wtedy jasne, blokuj to. Niech wypier... Ostatnio nawet dostałyśmy, słuchaj, taki komentarz. Mój chłopak mówi mi ciągle brzydkie rzeczy i ja mu kiedyś powiedziałam, żeby przestał, bo mnie to boli. On mi powiedział, nie będziesz mi mówiła, co mam do ciebie mówić. Wtedy go blokuj, bo to jest dzban i on się nie nadaje do kontaktu. Wtedy go blokuj. Ale żebyś się nie obudziła z ręką w nocniku. Kiedy ktoś, kogo nigdy nie zapytałaś i w kogo wątpiłaś, tak jak inni wątpią w ciebie, dojdzie tam, gdzie ty chcesz być, a ty będziesz zaskoczona. Nie mówię zostań z nim, jak jest debilem, bo ja wiem, że ty czekasz, aż ja to powiem, nie? Nie mówię tego, ale mówię zweryfikuj, czy to, co ty widzisz, jest efektem braku charakteru, charakteru, czy może pewnego rodzaju nie tyle co oczekiwania, a przygotowania do skorzystania ze swojego charakteru. Nie mówię dostrzegaj potencjał, mówię pytaj. Mówię usłysz i przede wszystkim zobacz. Bo jest bardzo duża szansa, że kiedy będziesz odrzucać wszystkich, bo nie są tam, gdzie ty chcesz już być, to dlatego, że sama tam nie jesteś. I jest łatwiej porzucić kogoś, niż się przyznać, że teraz jest czas zająć mną. Zobaczyć wady u kogoś innego jest banalnie prosto, ale to nie nad tymi wadami chcesz pracować. I to nie jego próbujesz porzucić. Ja wiem, jak to brzmi, bo to brzmi jak to, z czego ja się zawsze śmieję, czyli osiągnięcie wszystkiego razem jest bardzo fajne, najważniejsze. I raz na oko. Osiągnięcie wszystkiego razem jest fajne, ale jeżeli on cię dobrze traktuje, to nie dopierdalaj się do niego, tylko staj się tą osobą, która chce, którą chcesz być. Jeżeli on jest tym mężczyzną, który do ciebie pasuje, to on zostanie, przyspieszy tempo i oferuje ci świat. Jeżeli jest gołodupcem, o którym mówimy, to kiedy ty zaczniesz rosnąć i być coraz lepsza i wzrastać w sobie, on się wykruszy, bo śmieci zawsze wynoszą się same. Nie podejmuj decyzji, gdzie decyzji nie trzeba podjąć. Podejmij decyzję ze sobą i zobacz, gdzie on będzie obok. Dziękuję za dziś. I uważam, że to jest ważny film, bo kiedy kliknie, to w twojej głowie wtedy będziesz wiedziała, co zrobić. Dziękuję za dziś. Przypominam Wam o Instagramie, przypominam Wam o zajrzeniu do opisu, bo tam mamy wszystko i więcej. Dzięki bardzo.